Siemanko kochani, w dzisiejszym odcinku to będzie w ogóle taki vlog, weekendowy vlog, ponieważ pierwszy tydzień już przede mną szkoły i na razie jest tak średnio, jeszcze muszę się przyzwyczaić po takiej długiej przerwie, czyli po wakacjach. Jest ciężko, ale mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. No i co? Tak rozluźniając atmosferę, żeby co chwilę nie gadać o szkole, to pokażę Wam, co kupiłam. Byłam w Sinsayu, tak w sumie na szybko, taki mini haul Wam zrobię z tego, co, co sobie kupiłam. No i co, zaczynamy. I pierwszą rzeczą, a tak właściwie to rzeczami, bo mamy tutaj dwie sztuki skarpetek. Taka za, akurat one w ogóle były na promce, za dwanaście złotych, cztery pary w moim rozmiarze, czyli trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden. One są w ogóle takie piękne. Nie wiem, czy ostrość złapie, ale mają takie fajne wzorki. Są ogólnie białe całe i e, są one pakowane w cztery sztuki. Kolejne skarpeteczki, tym razem e, za dziewięć złotych, w ogóle z szesnastu, minus czterdzieści cztery procent, więc chyba się opłacało. Ja w ogóle taka ciekawostka, e, noszę bardziej skarpetki e, stopki, coś w tym rodzaju. Takie nie za wysokie, nie za niskie, coś właśnie, coś pod takiego. A te są troszkę dłuższe, troszkę o wiele dłuższe, ale myślę, że na zimę będą fajne, żeby zakryć kostki, bo wiecie jak to jest. Jest dosyć e, zimno po prostu, jak ma się odkryte. No i tutaj akurat trzy sztuki i w tym samym rozmiarze. I tu są akurat czarne, szare i białe, a tamte wszystkie były białe. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o bieliznę, kupiłam sobie majtki po prostu, bo brakowało mi. No i wiecie, jak to jest ze skarpetkami, z majtkami i ogólnie z bielizną. Ona szybko się zużywa, więc nigdy jej nie za wiele. One akurat kosztowały, tu jest pięć sztuk, wybrałam rozmiar S, mam nadzieję, że będą dobre, za dwadzieścia złotych. No i takie zwykłe czarne. No i pomimo tego, że już jest wrzesień, zaraz się kończy lato, to kupiłam sobie bluzki, takie właściwie topiki, no bluzki z krótkim rękawkiem, bo jak wiecie, nigdy ich nie jest za mało i zawsze, no zawsze są potrzebne. Na co dzień się w takich chodzi w zimę, w jakąkolwiek porę roku. Więc tak, kupiłam sobie Pierwszy taki o topik na takich cieniutkich bardzo ramionczkach. On jest w kolorze takim niebiesko-fioletowym, coś takiego. No, tak się prezentuje. Ja wzięłam akurat rozmiar X S, mam nadzieję, że będzie całkiem spoko. I właśnie się martwiłam o to, że będzie miał trochę za duży dekolt tutaj, ale raczej nie będzie miał, ze względu na to, że tutaj te ramionczka można sobie re- regulować fajnie pod po prostu nasze barki, więc fajnie, bardzo się cieszę z tego, bo <laughs> niektóre moje topy właśnie mają za luźne te ramionczka i jest za duży dekolt, a tutaj fajnie można sobie wyregulować. No i kolejną bluzeczką jest to taka niby zwykła czarna bluzeczka, ale jednak e, takie uniwersalne się zawsze przydają. Ona tutaj ma mm, takie przy dekolcie białe, białe odznaczenia. E, tak samo tutaj też ma takie paski białe przy rękawach, więc fajnie się troszkę wyróżnia i tak rozjaśnia tą koszulkę. No i taka zwykła, tak się prezentuje z tyłu. Ja wzięłam rozmiar X X S, bo wiecie jak to z tymi rozmiarami w ogóle w Sinsayu. Niektóre ciuchy mam przeważnie właśnie tak S, niektóre też X S, X X S też się zdarzają. No zależy jak po prostu dany ciuch na mnie leży. A ta bluzeczka akurat bardzo fajnie leżała, więc ją wzięłam. No i już ostatnią bluzką jest oto taka zwykła, zwykły taki topik właściwie, w paski na ramionczkach. Ja ją wzięłam w rozmiarze akurat S, też taki fajny w miarę, tak się prezentuje z tyłu, zwyczajna taka koszuleczka. Ogólnie jeśli chodzi o topy, różnego rodzaju koszulki, spodenki, takie właśnie bardziej rzeczy letnie, to są spore promki w Sinsayu, więc polecam tam zajrzeć, ponieważ mogą być nawet do minus pięćdziesiąt procent, minus siedemdziesiąt procent nawet się zdarzają, więc polecam, jeśli ktoś jest zainteresowany. I już ostatnią rzeczą z tego mini haula zakupowego są to takie gadżety na ładowarkę, a mianowicie taki słodki jeżyk, zobaczcie to. Czekajcie, ostrość nie łapię. Nie wiem, czy złapię ostrość, ale tak się prezentuje ten słodziaczkowy jeżyk. Zobaczcie. Cudowny, jest taki piękny. Musiałam go wziąć. I fajne są właśnie takie gadżeciki na ładowarkę, bo jak macie dużą rodzinę, to przynajmniej <laughs> wiecie, że po prostu nikt wam nie zawędzi tej ładowarki i ona się przynajmniej trochę wyróżnia.
E, I nie trzeba jej podpisywać ani nic takiego, więc spoko, a już nieraz było tak, że ktoś komuś zawędził ładowarkę i jedynym znakiem rozpoznawczym mojej ładowarki było to, że tutaj ma takie po prostu uszczerbania, więc to ją odróżniało, chociaż moją, moja mama ma identyczną ładowarkę i też jej chyba coś takiego już wyskoczyło, więc no nie odróżniałaby się w niczym, a tak to mam właśnie takiego jeżyka. On z tego co pamiętam kosztował właśnie osiem złotych, coś około tego, więc się myślę, że opłacało za, za taki fajny właśnie gadżecik. I do tego jeszcze skusiłam się na takiego liska, zobaczcie, też mega słodziutki. Ale w ogóle na początku myślałam, że to piesek, dlatego go wzięłam, bo uwielbiam pieski. Później dopiero w domu się zorientowałam, że to jest nie piesek, tylko lis. No ale cóż, mam liska. No, jeszcze były pająki z tego co kojarzę i chyba tylko tyle. Nie, nie pamiętam co jeszcze było. No, a więc mam takie dwa gadżeciki na ładowarkę. I tak w sumie się cała moja <laughs> ładowarka prezentuje. E, no, jak widzicie, one tak właśnie zjeżdżają od góry do dołu. No ale tak się zwyczajnie prezentuje moja ładowarka w całości. W ogóle już Wam powiem, że za niedługo muszę się wybrać na paznokcie, ponieważ zrobiły mi się już, no, takie dosyć spore odrosty. Nie ma jeszcze jakiejś tragedii, ale już przydałoby się zrobić je, no, na nowo, no bo zobaczcie, jak to wygląda. No niezbyt estetycznie, a szczególnie w kamerze tego nie widać, ale już mi ten żel tutaj normalnie odpadł z końców. Tutaj na tym paznokciu, na tym, na tym. Yy, o, tutaj mi dużo odpadło. Tu będzie widać pewnie to. No, niezbyt fajnie to wygląda, yy, więc yy, za niedługo pewnie też skoczę na paznokcie. Ale jeszcze właśnie za bardzo nie wiem kiedy. Moja mama mnie zapisała chyba na pod koniec tak września, coś takiego. dziewiętnasty? Chyba tak, chyba coś takiego. Więc będę już miała nowe. Fajnie, mega się cieszę. Też taka ciekawostka, jutro mój młodszy brat, yy, Leoś, którego już pewnie widzieliście na którym, na którymś tam z filmów, nie, nie pamiętam już którym, ale gdzieś się tam pojawił. Wiem, że Ksawuś na pewno dużo razy już się pojawiał. Yy, jego Back to School, na które w ogóle serdecznie zapraszam do pierwszej klasy. No, ale wracając do tematu, yy, to właśnie Leoś jutro ma, czyli w sobotę, czyli siódmego września, ma trzy latka i jutro mu organizujemy nie imprezkę, ale taką Yy, takie przyjęcie urodzinowe w domu z nami po prostu będzie spędzał. Yy, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja z moją mamą jeszcze będę robiła torcik w ogóle w Thermomixie. Tak e, pomyślałyśmy, że fajnie by było zrobić własnoręcznie, więc zrobimy, a nie jest to wcale jakieś trudne. E, I już kupiłam w ogóle balony, ozdobimy e, salon ładnie i będzie fajnie wszystko przygotowane. E, tak dla nas po prostu do posiedzenia. W ogóle jeszcze nawet konfetti kupiłam, więc wystrzelę tak fajnie. Będzie się na pewno bardzo cieszył. No i dużo balonów oczywiście, bo Leoś kocha balony. No i tak będziemy po prostu spędzać jego urodziny jutro. I przy okazji też, jeśli chodzi o szkołę, to już jest niezbyt ciekawie, ponieważ nauczyciele zadają zadania domowe, już się zaczyna. Pomimo tego, że podstawówka nie ma już zadań domowych, to my nadal mamy. Niestety, średnie szkoły mają zadania domowe. Ale sprawiedliwość, nie? No i do tego y, kartkówki też już zapowiadają, więc mam trochę nauki, szczególnie z niemieckiego, z spożywczego, czyli mojego przedmiotu zawodowego. I do tego jeszcze z matmy by się przydało douczyć coś takiego. A, i z historii z dat, no. Więc no już się zaczyna. Niestety nie byłam na to przygotowana aż tak bardzo. No i ten tydzień, przyznam, był mega słaby. Ogólnie psychicznie dla mnie wykończyłam się. No ale cóż, mam nadzieję, że w następnym tygodniu będzie lepiej. No i co? Po prostu mam nadzieję, że będzie lepiej. I szczerze, troszkę inaczej sobie wyobrażałam ten e, powrót do szkoły. Trochę bardziej romantyzowałam tą szkołę, przyznam się Wam szczerze. No i nie wyszło po mojej myśli, bo no szkoła to szkoła. No i nic się nie, w niej nie zmieniło, nie wiem, nie wiem na co ja liczyłam, że moja klasa przejdzie glow i mm, nie wiem, zmieni się po prostu, albo ogólnie szkoła się zmieni, no to nie, tak nie jest. No, już nie ma tego luzu, niestety. Trzeba się wziąć za naukę. A oczywiście będę Wam to relacjonować, jak będę się uczyła i tak dalej. W ogóle jeśli chcecie, mogę nagrać Wam taką rutynę całą szkolną i I pokazać Wam taki cały mój dzień szkolny od wstania rano do zakończenia szkoły. <laughs> Więc jeśli chcecie, to możecie pisać w komentarzach. I oczywiście room tour. Tak, wiem, chcecie room tour, ktoś właśnie napisał w komentarzu, jakaś dziewczyna, że chciałaby zobaczyć właśnie room tour na moim kanale, mojego pokoju. Więc uda mi się to zrobić, tylko muszę posprzątać, tutaj troszkę posegregować rzeczy, więc yy, tak myślę, że w ciągu dwóch tygodni może się taki właśnie room tour pojawić. No jeszcze zobaczymy, jak to z czasem, no ale mam nadzieję, że, że szybko się wyrobię z tym sprzątaniem. No i co? W sumie mój pokój nie jest za duży i nie mam tutaj zbytnio co omawiać, ale jest przytulny, wystarczający i pomieszczę w nim wszystko, co najważniejsze. <laughs> Więc pokażę Wam tak po prostu z grubszego. No i myślę, że dziesięciominutowy filmik rzeczywiście z takiego omawiania może, może wyjść. Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze a propos tego, e, przez te upały, które nadeszły w Polsce, no niezbyt przyjemnie się chodzi do szkoły i przyznam szczerze, no jest ukrop na dworze, jest tragedia. Wakacje były tylko, było, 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 było tylko kilka takich dni bardzo ciepłych, właśnie po trzydzieści parę stopni, a teraz dosłownie cały tydzień był taki. I przez to też dwa dni mieliśmy skróty lekcyjne. Myślę, że dużo szkół właśnie średnich szczególnie, bo podstawówki, z tego co się orientuję, chyba nie miały skrótów, nie mam pojęcia, jak to działało, ale wiem, że średnie szkoły właśnie miały. I ja też miałam właśnie w czwartek i dzisiaj w piątek skróty lekcyjne, więc o tyle właśnie dobrze, że pomyśleli o tym, żeby no, uczniów po prostu szybciej wypuścić ze szkoły. No i tak. A propos w ogóle mojego dzisiejszego outfitu do szkoły, tak on się prezentuje. I znowu w ogóle zorientowałam się, że nagrywam w tej samej bluzce, co ostatnio nagrywałam Back to School z bratem, więc pomyślicie sobie pewnie, że nie mam innych ciuchów, ale mam po prostu, <laughs> nie wiem, tak wyszło, że, że ubrałam tą samą koszulkę do, do dzisiejszego filmu znów. I takie spodenki, plus jeszcze w ogóle pasek różowy specjalnie do bluzki go dobrałam, bo szczerze, przez to, że jest tak gorąco na dworze, nie mam pojęcia, co ubierać do szkoły i nawet mi się nie chce ubierać tak jakoś zbytnio elegancko, yy, jak na shopping, <laughs> Do tej szkoły właśnie. No to ubrałam się tak klasycznie rano, wybierałam sobie na szybko ciuchy. Co po prostu szafa wysrała, to ubrałam. <laughs> Tak naprawdę. No i co? Włosy sobie zawiązałam w szybki kucyk, bo jak widzicie, muszę dzisiaj umyć włosy. Nie są zbytnio w dobrym stanie, już je trochę przetrzymałam i są tłuste, bardzo tłuste, więc musiałam je dzisiaj spiąć. Takie kolczyki zwykłe na szybko. No i pomalowałam jeszcze sobie oczy, rzęsy, <laughs> rzęsy sobie pomalowałam. Tak one się prezentują. Jeszcze miałam pomadkę na ustach, która się zmyła, a tak właściwie to błyszczyk. No i tak się prezentuje mój cały, całościowo outfit do szkoły. Plus jeszcze powiem Wam, że wyszedł mi dość bolesny pryszcz w tym miejscu i on jest tak w środku, a wiecie jak te pryszcze właśnie w środku, one są najgorsze, bo stan zapalny się robi i po prostu strasznie bolą, a nie jak ten na zewnątrz. Jeszcze tu mi w ogóle coś wyskoczyło koło ust, nie mam pojęcia od czego, i na brodzie, ale to na brodzie to już mnie bardzo długo męczy i nie wiem tak naprawdę od czego to, to jest, bo wcale tak niezdrowo się nie odżywiam i normalnie wszystko jem. Dobra, ogólnie musiałam na szybko zmienić kadr, ponieważ mój telefon miał jeden procent i musiałam go szybko podładować, bo by zgasł. Wiadomo, zdarzy się coś niezdrowego, zjeść to, to zawsze, czasem McDonald's leci coś takiego, ale ogólnie to jem dużo owoców, warzyw, więc nie mam pojęcia od czego, pewnie od hormonów, dorastania i tak dalej, ale akurat te pryszcze na brodzie, one strasznie mnie męczą. Tutaj nawet Wam mogę dać zdjęcia, bo może znajdę, jak porówny-, porównywałam to sprzed chyba roku. Coś takiego one są i właśnie cały czas te kurcze pryszcze na brodzie mnie męczą. Nie wiem, już czytałam o tym na necie, jak to złagodzić. Używałam pasty do zębów, bo ona podobno wysusza te pryszcze, jakichś różnych maści i tak dalej. Pomaga, ale na chwilę i później one znów nawracają, więc jeśli macie jakieś polecajki, e, właśnie na temat pryszczy niefajnych, e, po prostu zaskórników, jakichś wągrów, to możecie polecać mi wszystko do buzi w komentarzach, jeśli się na tym znacie, może tu ktoś jest taki, który się zna po prostu na tym, to bardzo mi by było miło, ponieważ bardzo mnie to męczy już od dawna i no jest lipa, wkurza mnie to.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Żyje nam, niech żyje nam. A kto? Leoś! Savi, konfetti!
Ja, ja. Którą?
W prawo, tak o.
Tak?
W tą, w tą.
W tą?
I na Leona, no, na Leosia.
No,
Witam Was już pod koniec soboty, ponieważ jest już wieczór w sobotę. Już jesteśmy po całych urodzinach Leosia. Było bardzo fajnie, naprawdę fajnie się bawiliśmy. I teraz Wam pokażę na szybko, co kupiłam w Biedrze. Bo przy okazji kupiłam sobie maseczki i, i błyszczyki i już Wam je pokazuję. Pierwszą rzeczą są oto takie maseczki i dopiero teraz zorientowałam się, że one są z tego filmu Emily w Paryżu z Netflixa, więc bardzo fajnie. Mamy tutaj właśnie dwie sztuki, taką e, niebieską i różową. I do tego kupiłam jeszcze sobie e, płatki pod oczy, oczywiście niebieskie, e, dla mnie i dla mojej mamy. No i jeszcze maseczki z Garniera, to jest podobno w ogóle jakaś nowość, e, taka z witaminą C i z Hydra Bomb. Tak się prezentują. Mam nadzieję, że będą fajne. Ja w ogóle najbardziej lubię maseczki w płachcie, bo wiecie, nie trzeba się e, no po prostu bazgrać z tym, żeby rozprowadzić ją na twarzy i później to zmywanie i tak dalej, więc to jest męczarnia, dlatego wolę o wiele te w płachcie. A jeśli chodzi o błyszczyki, a tak właściwie to olejki, to kupiłam takie z Lips Oli, taki czerwony bardziej oraz e, taki ładny w ogóle z drobinkami brokatu, e, bardziej pod pomarańcz, coś takiego. I mam właśnie ten na sobie na ustach i pięknie wygląda. One są w ogóle tak cudowne, jeśli chodzi o nawilżanie ust. Pięknie je nawilżają. Są cudowne, kocham je. I tak naprawdę w ogóle żaden z nich nie różni się kolorem, jak dla mnie. Jedynie ten troszkę rzeczywiście ma w sobie brokatu, a ten, ten czerwony drugi, tutaj wam pokażę bliżej, ten czerwony, on tak naprawdę nie daje w ogóle żadnego koloru. One są przezroczyste, takie zwykłe olejki fajne, ale cudowne i bardzo szybko się kończą przez to, że są takie, no dosyć małe. No i co? To by były moje zakupy. Tak na szybko wam tylko chciałam pokazać bardziej właśnie takie rzeczy pielęgnacyjne i kosmetyczne kupiłam. Plus jeszcze wiadomo, tam jedzenie i tak dalej, <laughs> ale tego już wam nie będę raczej pokazywała.